Zalej mięso wodą z ogórków. Tak soczystego mięsa jeszcze nie jadłeś. Do tego przepisu idealnie sprawdzi się schab. Weź pięć plastrów schabu. Rozłóż mięso na desce. Nożem wykonaj linie pionowe i poziome w mięsie, tworząc przy tym kratkę. Zrób ją na jednej i drugiej stronie mięsa. Tak przygotowane mięso przełóż do woreczka strunowego. Następnie wodą z ogórków zalej mięso w worku. Dodaj ulubione przyprawy oraz musztardę. Zamknij worek i ugniataj mięso. Wtedy marynata dotrze do każdego fragmentu mięsa. Odstaw worek z mięsem na około trzydzieści minut. Po tym czasie wyjmij mięso. Rozłóż je na blaszce wyłożonej papierem. Każdy kawałek mięsa posmaruj majonezem. Następnie rozłóż plastry pomidorów. Na takie plastry schabu włóż jeszcze starte ogórki konserwowe. Na sam koniec posyp mięso startym serem. Tak przygotowane mięso jest gotowe do pieczenia. Włóż blaszkę z mięsem na trzydzieści minut do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. Po tym czasie mięso jest już gotowe. Jest idealnie miękkie i soczyste. Nadaje się na obiad, ale także jako przystawka.